Cześć, witam! Ale ja się stęskniłem za gadaniem do was, moi widzowie. Od jakiegoś czasu znowu brak materiałów na kanale. Tak jak mówiłem, trochę większa częstotliwość, później wcale. Wszystko to jest uwarunkowane no życiem, po prostu życiem, tym co robię, jak robię i tak dalej. Szybciutko, dlaczego mnie nie było? Powiem wam, przez ostatnie 8 dni roboczych pochłonęła mnie całkowicie papierologia i administracja. I tutaj w tym miejscu szybko tylko powiem, drodzy widzowie, uważajcie na firmy skupowe, bo mimo że mamy czasy jakie mamy, ja już też troszeczkę, że tak powiem, zluzowałem co do ostrożności na temat firm. Myślałem, że <clears throat> w dzisiejszych czasach to jest robienie wałków ze skupami i tak dalej, to już jest odległa przeszłość, a jednak nie, jednak jest dalej to samo, a nawet chyba i gorzej, bo jest więcej możliwości prawnych, różnych podejść, nie podejść. No tutaj trochę powiem szczerze, mam małe kłopoty, no ale zobaczymy, co wyjdzie w praniu. Jeżeli wszystko zakończy się dobrze, to dam znać, jeżeli nie, to też wam powiem. Kolejne co, audyty, nie audyty różnych firm skupujących właśnie, sprawdzają agencje, nie agencje, różne tam kontrole, sprawdzają firmy na temat skupu kukurydzy, ile skupiły, następnie przychodzą do rolników, <coughs> tak jak na przykład do mnie, sprawdzają mnie, czy miałem taką i taką powierzchnię, czy miałem tyle i tyle wydajności, czy czasem ta wydajność nie jest jakaś kosmiczna i nie jest jakaś no wyolbrzymiona, a jeżeli jest wyolbrzymiona, to skąd ty tą kukurydzę wziąłeś? No i oczywiście tutaj chodzi o wprowadzanie kukurydzy ukraińskiej na rynek. Czy ja tego nie robię? No nie tędy droga moim zdaniem. Nie szuka się u <laughs> rolnika, który ma 15 hektarów łącznie uprawy kukurydzy. No ale no dobra, no z jednej strony może tak być, że patrzymy, albo patrzymy wszystkich, albo wcale, albo patrzymy równo, albo wcale, tak? Czy tego, co ma 300 hektarów, czy tego, co ma 3 hektary, trzeba skontrolować i tyle. Tak więc to ostatnim tygodniem mnie mocno, mocno pochłonęło, że praktycznie na warsztacie nie byłem no od tych 8 dni. Ale dobra, temat zamknięty. Być może teraz, jeżeli nie będą mi nadal dokładać żadnych dokumentacji, papierologii i tak dalej, no to może zajmę się bardziej właśnie już pracami, warsztatem i tak dalej. No i wszystkie moje plany, które miałem na włożenie silnika V8 na 400, wszystko, wsio, poszło od razu. Od razu tylko było mówione, co chcę zrobić. To już jest taka chyba zależność u mnie na kanale. I na drugi dzień bam, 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 bam. I cały tydzień, nawet ponad, Łukasza nie ma. No normalnie No nie mogę więcej wam mówić, co planuję, bo to się dla mnie źle kończy. <laughs> Tak poważnie mówiąc. Co to dzisiaj znowu za akcja i sceneria? Jedziemy po skromny nabytek, jak zwykle. Ja tam nie szaleję z zakupami, a w przyszłym roku w ogóle raczej nic nie będę chciał kupić, bo finanse, finanse, jeszcze raz finanse, więc póki jeszcze coś tam mogę i planowałem, a zresztą też nie mam wyjścia już, to muszę zakupić, no musiałem zakupić jedną rzecz, żeby dokończyć cały, cały kolejny projekt. No i jak dojadę na miejsce, to od razu wam to pokażę, powiem. I mogę też tak to nazwać, że Mikołaj u mnie na Mikołajki był, bo to się dosłownie wydarzyło tam dzień, dwa, czy przed, czy po Mikołajkach, jakoś tak. Taka zasada, moja ekipa. Ale mówię, stęskniłem się za wami znowu. Dobra, grzeję na miejsce i pokazuję, co jest grane. W miejscu to jak zwykle już u siebie. Nie udało mi się nic nagrać przy załadunku. Chłopakom się śpieszyło. Oczywiście podziękowania za zorganizowanie tematu. Tanio kupiony sprzęt, namierzony na aukcji jednej tam w Danii oczywiście. No i trochę czasu potrwało, zanim zjechał, ale zjechał. Cóż to za stworek? Tak jak mówiłem, aplikator do gnojowicy redlicowy. Teraz bezpośrednio za dużym beczkowozem będzie on właśnie zamontowany do wprowadzania gnojowicy bezpośrednio w glebę. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Dlaczego wziąłem taki, a nie inny? Proste. To był najtańszy, jaki znalazłem. Stara zasada u mnie. Oczywiście do poprawek to nie jest tak, że to jest 100% gotowe, fajne, ale aczkolwiek, no, masło maślane. Mamy tutaj unieruchomione tylko koła do regulacji, te środkowe, boczne normalnie funkcjonują. Przeglądałem hydraulikę, to tutaj wszystko wygląda na w porządku, trzeba by było to podłączyć. Co do redlic, no to by trzeba było kilka oczywiście wymienić, poprawić, przełożyć, bo trochę już widać, że ktoś robił, ale tylko robił i nie serwisował tego. A tak to nie jest ani on popękany, ani pospawany, ani nie pokrzywiony, ani nie porzeźbiony, no nic. Tak więc taka baza do remontu, jak ja to lubię, jak najbardziej. W porządku oczywiście. Więc tu się będę zajmował tym kiedyś tam, kiedyś niechcący. Myślę, że do wiosny powinienem to wszystko skleić w całość, no bo taki też jest plan. I tak jak na przykład przed kukurydzą wjechać tym, tak troszeczkę głębiej, zaaplikować po orce czy tam po gruberze, zależy co mam na polu, zaaplikować gnojowicę, to będzie robota w sam raz. Tam mamy cały rozdzielacz, tam mamy też, tutaj mamy składanie hydrauliczne, wiadomo, do transportu było to lepiej rozłożyć.
Mamy również tam ten cały mikser. Wsio jest, cały kompletny, niezmęczony, taki po prostu też stojak. Musiał gdzieś dużo stać, no i robił przy gnojowicy, to widać, że obszedł z farby i tak dalej. No ale jak będzie malowany beczkowóz, to i trzeba będzie zahaczyć to kiedyś w przyszłości. Dobra, rozładowuję temat, zrzucamy fadromą na dół, stawiamy do kolekcji wszystkich moich <laughs> projektów. No i niech czeka na swoją kolej. O, i bardzo ładna maszynka. Mi się bardzo podoba. Jest tu cały zestaw węży, wszystkiego. Już nawet trochę po polu można jechać, ale to jeszcze i tak jest taka sytuacja, że buty można zgubić. O, może się uda fadromą to odstawić. Odstawiamy to tam chyba. Za beczkę przymierzyć. I fajnie. Bardzo dobra robota, Łukasz, bardzo dobra. Dobra, już bez przesady. Zaraz odwożę. Zaraz odwożę platformę do kolegi Przemka na plac. No i można wskakiwać na warsztat. I coś jeszcze podziałać, bo jest nie tak późno. I proszę Państwa, późnym wieczorem mamy to V8 na 400 koni. Pracuje jak książka pisze. Widzicie to? Piękna sprawa. Temat dociągnąłem do końca. Nie nagrywałem nic, ponieważ szkoda mi było czasu, ale teraz gdy już silnik jest przetestowany, mogę śmiało o tym opowiedzieć. Zaraz to zrobię i pokażę Wam, co było z tym niepracującym cylindrem. To nie uwierzycie. I z tego miejsca bardzo gorące podziękowania panu ze szlifierni, który po prostu podpowiedział, co może być nie tak. Jak widzicie, dużo jeszcze narozlewanych tematów, woda i nie woda, tak dalej, bo były tutaj jeszcze <laughs> przeboje. Nie zakręciłem jednego króćca od miski olejowej, rozlał się olej. Oglądałem jeszcze z góry parę rzeczy, też tutaj mi się polało. Dolewałem, wlewałem olej, też rozlałem, tak więc silnik jest cały mokry, ulany. No i pod spodem też, ale zaraz przyniosę jakieś trociny i ładnie po nim posprzątam. Kurwa, nareszcie. Ja się kręcę. Walnięcie ma takie, że normalnie aż chcę zejść z tych kobyłek. A jeszcze jeżeli chodzi o oddychanie, mam duży ruch powietrza, otwarte na trzecią. Tak więc nie martwię się, że coś mi się stanie w tym momencie.
Trzeba uważać, bo kolanko chce wystartować. O, patrzcie. Jest temat mocny. To będzie szło. Już zaczyna parować. Finał. No i woda oczywiście, no, bierze się z takich właśnie o niedobrych takich o złączy. No jest po prostu o założone tak o, żeby można było w ogóle go zalać. Zaraz coś podstawię, żeby przestało kapać. Olej, to co mówiłem, olej pod silnikiem, zobaczcie, tu wszędzie ochlapane wszystko, bo nie przykręciłem tego kolanka. To jest po prostu kolanko wyprowadzające w ciężarówce, jak był ten silnik, wlew oleju tutaj zaraz pod przednią pokrywą, czy tam przednią maską, może tak powiedzmy. No i nie zakręciłem tego i narobiłem bałaganu, a tam właśnie mówię, jak nalewałem do silnika, to porozlewałem ten olej. Teraz tak, co do całej tej zabawy, tyle czasu, tyle części, tyle godzin pochłonęła mnie ta niespotykana rzecz typu niepalący cylinder.
Chodzi, pracuje na ten tłok nareszcie, tak jak trzeba, to wszystko parzy. Teraz jeszcze, jak słyszeliście podczas przygazówek, jeszcze to wszystko trochę przerywa, ale nie oszukujmy się. Silnik spalił może 5 litrów od złożenia, bo już dzisiaj w ciągu dnia też robiłem testy. Znaczy wcześniej, tak? Robiłem testy, zanim się jeszcze totalnie ściemniło. Tak więc trochę już wypaliłem. No i co było przyczyną tego niepalącego cylindra, to jest... O Boziu. <coughs> Przepraszam, jestem przeziębiony i trochę słabo się czuję, ale jeszcze sobie pomału dłubię, działam. Jak mnie rozłoży, to mnie rozłoży, jak nie, trudno, będę dalej robił. <laughs> Słuchajcie, już pokazuję. No i nie uwierzycie, ale to była wina tulei. Tuleja robiła cały ten bałagan, że ten cylinder nie chciał pracować. Teraz jest wsadzona nowa, ona się musi ułożyć, dlatego stąd takie mówię, te przerywanie, jeszcze podkapcanie, no musi pochodzić po prostu, tak? I wszyscy się ze mną pewnie zgodzą, że to musi popracować. Co jest grane, że ta tuleja musiała zostać wymieniona? Słuchajcie, pan na szlifierni powiedział do mnie tak. To, co mu opowiedziałem, że już sprawdzane wszystkie możliwe poszczególne elementy silnika, zrobił mi tą głowicę, wszystko dopracowane do końca, a silnik dalej nie chodzi na jeden cylinder. Co to może być? No i pan powiedział, wymień tuleję. Ja mówię, dlaczego tuleja? Przecież była u was, była honowana, była robiona, wszystko było z nią w porządku. Mówi, wymień tuleję. Mówi, ja już to przerabiałem. Tego nie zobaczysz gołym okiem. Raz w historii tutaj pana właśnie zdarzyła się taka sama przypadłość i też szargał, mówił nerwy, też nakombinował, nacudował, że no nie pamiętam, mówi, drugiej takiej przypadłości. Tuleja prawdopodobnie to będzie jakiś albo błąd materiałowy, albo coś w tym stylu, że mimo że wygląda ładnie, fajnie i tak dalej, to w wielu miejscach, oj, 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 nie leć, inaczej na pówkę. W wielu miejscach, jak ją tam by dobrze przypatrzył, jest coś takiego, są takie dołki, można powiedzieć. Dołki, dołki, dołki. Tutaj tak na przykład jest w tym miejscu, ale to nie pokaże kamera. Nie ma szans. Jak jeżdżę tak szybko ręką, to czuję po prostu takie fale wzdłuż tutaj. Jeżdżę tak o i czuję w pewnych miejscach fale na tulei. Można by było to sprawdzić średnicówką na pewno, aczkolwiek nie do końca, bo na przykład na górze nie ma tych fal, tak? I po prostu jak mamy takie właśnie fale, tak jakby na przykład no zgrubienia w środku tulei, gdy cylinder pracuje wolno, pierścienie nadążają się ułożyć do kształtu właśnie cylindra co do tych fal. Jak dodawałem obrotów, dodawałem gazu, tak jak widzieliście na poprzednich wszystkich próbach, o, lepsza jakość, po prostu pierścienie nie nadążają się ułożyć do tej takiej falowatej krawędzi tulei. Też kiedyś jeszcze miałem ten przypadek, W ciągniku Ursus 1222 jednego znajomego, że jedna tuleja rzucała mu olejem. I właśnie ona rzucała olejem, bo miała to samo co tutaj, ale jakoś ta górna część pierścieni uszczelniała, że ten cylinder pracował. A tutaj właśnie jest tak, że suwa się szybko tłok, nie robi pełnej szczelności, nie ma ciśnienia pełnego spalania, koniec i tuleja i cylinder nie pracuje. Jak pomału chodził, się rozgrzał, to pomału te pierścienie nadążały układać się do tego kształtu, tych fal, a na szybkich obrotach nie. I przełożyłem tylko tą tuleję i tak naprawdę, no jak ręką odjął. Mało tego, wymieniłem jeszcze trochę paliwo na inne, bo po prostu przepłukanie całego układu, wszystkiego po postoju i tak dalej też zrobiło swoje. Tak więc była pierwsza bańka tam na tych pierwszych próbach, to wszystko było wymieszane i wymieniłem na całkowicie następne, na zimowe, o tak opowiem, no o to też chodziło, nie? To też poprawiło sytuację, no i tak jak widzicie teraz silnik pracuje bez najmniejszego zarzutu. Jeszcze tak jak mówiłem, <coughs> przepraszam, tak jak mówiłem, trochę podkapca, ale no musi pochodzić. Po takim demontażu i montażu z powrotem musi to wszystko popracować. Tak więc w tym momencie zostało mi go przezbroić już ostatecznie do ciągnika, czyli zakładamy teraz bardzo fajne, że tak powiem, gadżety. Przejdę obok. Nie no, rozłoży mnie chyba. Czyli zakładamy obudowy termostatów od kolegi Sergieja. Pozdrawiamy, chłopie. Uszczelki widzicie, zdemontowane, przełożone. Obudowy termostatów na obudowy na termostaty samochodowe. Przekładamy filtr paliwa na oryginalnego Jamza, czyli na obudowę puszkę. O, proszę bardzo. Jeszcze będziemy zakładać do tego wszystkiego, inaczej układać z tyłu turbo, tak jak pamiętacie może ze wcześniejszych odcinków, że turbo po prostu musi być przekręcone w tą stronę, aby pasowało na wydech i na dolot filtra powietrza. Muszę obrócić tutaj teraz całe te kanały, to wszystko poprzekręcać, czyli to po prostu odkręcam, obracam, zaślepiam wyjście na sprężarkę, sprężarka musi dostać zasysanie, zasilanie powietrza prosto z filtra powietrza. Niech sama zaciąga powietrze, nie na doładowaniu. Te kolano tu trzeba będzie przełożyć. No zaraz zobaczycie w poszczególnych częściach materiału. Ja zacznę właśnie to wszystko teraz przezbrajać, tylko najpierw sprzątanie i wypuszczanie wody i wszystkich płynów. Nie, tylko wody, olej zostaje. I do roboty. Interkulerek. No i zaczyna się ta wielka zabawa. I turbo odłożone. Parę innych tutaj szpargałów również. Mamy tutaj bardzo ładną uszczelkę. Zostanie ponownie wykorzystana, no ponieważ nowej nie mam i raczej długo mogę nie mieć. Dlatego skręcę na tą samą.
Wszystkie przewody do turbo są na tyle długie, że bez problemu tutaj to obrócę, przełożę. Tutaj mamy też do zasilania turbosprężarki bardzo dużo tego przewodu, tak więc wszystko powinno się zgrać. Jedyne co, to pozostaje problem odprowadzenia oleju od turbosprężarki, ale to na spokojnie przeniosę sobie tutaj i wtedy ładnie nam wyjście z turbo pójdzie gdzieś w tym miejscu na intercooler. No i teraz po obróceniu całego tego kolektora powstał problem tego rodzaju, że nie da się go obrócić. Myślałem, że mi się go uda obrócić do góry nogami i wtedy by był, drodzy widzowie, idealnie, ale niestety nie tym razem. Obudowa jest swojego kształtu i nie da rady inaczej jej założyć. Więc co mi pozostaje? Pozostaje mi cięcie, przekręcanie, albo nawet przy samej flanszy. Cięcie, przekręcanie, spawanie aluminium. Inaczej tutaj nic nie zrobię. No niestety. A jakby przy samym tym uciął kawałek, obrócił. No, będę musiał się kogoś tutaj podpytać, żeby właśnie to zrobić i gdzieś do kogoś uderzyć, ponieważ ja nie mam żadnego sprzętu do spawania aluminium. Zależy jeszcze, jak te rosyjskie będzie się tutaj spawać. Proszę bardzo, piękne końcówki wyjścia właśnie na termostaty od samochodu. Pasują tutaj Toyoty Land Cruiser 100 podobno, albo od MTZ-a, obojętnie. Więc będą założone normalnie termostaty w tym silniku. Co dalej? Filtr paliwa jeszcze nie przełożony. No ale głównie zostało do zrobienia te turbo właśnie. Zaślepić jeszcze ten wylot, czy tam wlot, zwał jak zwał. No i na razie bez malowania silnika, będzie on włożony do ciągnika. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać, co się będzie działo. Przetestujemy go trochę. No i dopiero wtedy będzie można zrobić taki osobny temat rewitalizacji całego ciągnika, ale to wtedy, kiedy będą zrobione wszystkie modernizacje, jakie planuję. Tak więc to wszystko w bardzo odległej albo i nieodległej przyszłości, no raczej odległej, no słaba jakość w tym powiększeniu. A ja na teraz kończę, bo czas pomieszkać trochę w domku. Do następnego. Cześć.